Tato, podasz mi cukier?
<laughs> Już, Gumball, oto twój cukier.
Może jak dosypiesz, będzie lepsze.
Jest jeszcze gorzej.
To jest słone.
<laughs> To dlatego, że zamiast cukru wsypałem soli. <laughs> I to był najlepszy żart pod słońcem.
Dałem się nabrać, ale to nie był najlepszy żart. Znam lepsze. Hej, tata, czy ten ketchup nie wygląda jakoś dziwnie?
Mogę sprawdzić, ale potem chcę zobaczyć, co według ciebie może być lepsze. Dlaczego dziwnie... Aaaa! Czemu to zrobiłeś? Całą twarz mam w keczupie.
Bo to był żart. Tak, zrobiliśmy, bo to śmieszne.
Wcale, że nie! Może być śmieszne, jak się to robi komu innemu. Nie można się nabijać z własnego ojca!
Oj, chłopcy, nieładnie. Nie wolno tak się bawić.
Co? Na taty nie krzyczałaś, jak się z nas nabijał.
Dla waszego ojca już za późno. Ale wy powinniście go przeprosić, zanim wrócę do domu.
Sądzisz, że panu tacie nic nie będzie?
Pewnie dawno o tym zapomniał.
No i co tam, dzieciaki?
Cześć, tato!
Nie chcecie przymierzyć tych pięknych, nowiuteńkich butów?
To jakiś żart, zgadza się?
Co? <laughs> Żart? Ja mam robić żarty? Nie! <laughs> Nie! <laughs> Też chciałbym zwrócić te nowe buty.
Niestety, proszę pana, nie są nowe, bo pełno w nich gotowanej fasoli.
To absolutnie niemożliwe.
Na pewno zechce pan je włożyć i dowieść, że można w nich chodzić, tak?
A więc włożę je i dowiodę. Rozmyśliłem się, zatrzymam je sobie. Myślę, że się do nich jednak przywiązałem.
Lekcje żartów dla początkujących. Przez kolejne pół godziny.
Pół godziny? To dwie kanapki i babeczka i wiaderko lodów. O, i jeszcze wezmę parówkę na ostatnich 20 sekund. Zapamiętać. Następnym razem zabrać prowiant też na drogę powrotną.
Punkt pierwszy. Proszę wejść na dach własnego domu. Punkt drugi. Proszę się rozebrać do rosołu. Punkt trzeci. Proszę udawać baletnicę, jednocześnie klepiąc się po twarzy.
Oj, ja normalnie nie wyrobię.
Jestem baletnicą! Jestem baletnicą! Jestem baletnicą! Jestem baletnicą!
Punkt piąty. Oświadczam, że to był żart. Punkt szósty. Wejdź do domu przez komin głową w dół. O, patrz. Tata nie spał całą noc, próbując znaleźć sposób, jak się odegrać.
Tak, a teraz śpi jak głaz.
Chcę zobaczyć jego minę, jak się obudzi.